Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na temat przysiadu. W ostatnich dwóch rozmawialiśmy sobie na temat najczęstszych popełnianych błędów w przysiadzie. Potem w kolejnym odcinku pokazaliśmy, w jaki sposób możemy je skorygować, rozwiązać, jak nauczać podopiecznego, żeby wykonywał ten przysiad lepiej. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat regresji i progresji w przysiadzie u zwykłych Kowalskich. Myślę, że zaczniemy od tego.
Dokładnie, czyli czy każdy musi robić high bara, czy trzeba podopiecznego od razu zarzucać milionem komend i jak to w ogóle poprowadzić, kiedy przejść do trudniejszego wariantu, a kiedy zejść troszkę na niższy poziom.
Też porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób my podchodzimy do nauczania podopiecznych, jak ich tipujemy, jak często i tak dalej.
Zapraszamy. Zacznijmy od takiej najbardziej znanej wersji przysiadu, czyli high bar. Sztanga wysoko na plecach. No i usiądź sobie, Kamil. I teraz pytanie, czy każdy podopieczny musi zaczynać od razu od high bara? Dla większości osób na początku może to być po prostu problematyczne, dlatego jeżeli brakuje zakresu, ktoś ucieka biodrem, można ten zakres po prostu skrócić, wykorzystując ławkę czy boksa. Najprostsze rozwiązanie, nie musimy tego od razu regresować do na przykład przysiadu goblet.
Często będzie też tak, że na przykład mobilność obręczy barkowej naszych podopiecznych będzie nas ograniczała, dlatego też zaraz pokażemy rozwiązanie ze sztangą z przodu. To, co też spotykamy się właśnie w high barze, no to często właśnie problemy z mobilnością bioder czy stawu skokowego. Teraz przejdziemy, tak jak Jasiu powiedział, do box squata.
Zakres ruchu mamy znacznie krótszy, jest to wariant prostszy, bo przysiad ze sztangą na plecach jest ćwiczeniem wielostawowym, dlatego może być trudny technicznie na początku dla podopiecznego bez jakiejś przeszłości sportowej do osiągnięcia, z racji tego, że jest tam po prostu dużo elementów. No i teraz, czy warto od razu wszystko korygować? Wydaje mi się, że niekoniecznie. 2 do 3 tipów całkowicie wystarcza.
To też będzie fajny wariant, żeby kogoś przyzwyczaić w ogóle z jakimś większym ciężarem na plecach. W skróconym zakresie ruchu możemy zbudować całkiem niezły poziom siły. No i za jakiś czas sobie ten zakres ruchu wydłużyć w momencie, gdy nasz podopieczny czy klient już ogarnie samą mechanikę, no i po prostu nie będzie w ogóle się bał tego ciężaru na plecach, będzie już miał ogarnięte wychodzenie, wchodzenie ze stojaka ze sztangą. Także myślę, że to jest jak najbardziej dobre rozwiązanie na początek. Tak jak powiedziałem, jak już ten box squat zostanie ogarnięty, no to możemy wydłużyć ten zakres ruchu poprzez na przykład zastosowanie stepa. Jasiu, podasz stepa, proszę? Także wykorzystamy sobie teraz stepa na przykład z dwoma kostkami od jogi. Można też położyć dwa talerze, bumpera jednego.
Teraz głównie chodzi o to, że możemy progresować sobie po prostu głębokością przysiadu i za 2-3 tygodnie, jeżeli ktoś się poczuje w tym już komfortowo, załapie ten taki neurologiczny, powiedzmy, załapie neurologiczny progres, że ta technika się poprawi, możemy zabrać jedną kostkę, zejść niżej, wejść w nowy zakres i tam się dociążać dalej, zanim wejdziemy po prostu w pełny przysiad.
Dokładnie, super. No teraz wróćmy do tego wariantu, gdzie ktoś ma problemy z mobilnością, jeżeli chodzi o złapanie sztangi za plecami, nie?
To do tego myślę, że dobrze się sprawdzi, nie wchodząc w gobleta, bo to jest powiedzmy najczęstsza regresja stosowana w branży, a przynajmniej ja się tak z tym spotykam. Ja preferuję zastosować zerchera, czyli sztangę trzymaną z przodu. Przejdziemy sobie tam.
Także jeżeli mamy ten problem z mobilnością obręczy barkowej, możemy sobie zastosować przysiad w chwycie Zercher, czyli ze sztangą z przodu w zgięciu łokciowym. To, co jest tutaj fajne, no to mamy ciężar umieszczony z przodu ciała, przez co jest nam się łatwiej pionizować na tułowiu i możemy wykonać ten przysiad łatwiej, trochę bardziej kolanowy. Mocniej nam będzie pracował górny grzbiet, jak i mięśnie tułowia. No, głównie to tyle, nie?
Jest to troszeczkę prostszy wariant. No i jeżeli chodzi o w ogóle nauczanie ruchu, to raczej staramy się korzystać z takiego tak zwanego external focus, czyli skupieniu na celu ruchu, a niekoniecznie na poszczególnych stawach. Co to znaczy? Wykonując taki przysiad, możemy skupić się na tym, że tłumaczymy podopiecznemu, żeby na przykład łokciami próbował zejść pomiędzy uda. Ewentualnie jeżeli wraca do góry, żeby nie wstawał przez biodro, czyli w ten sposób, żeby próbował się czubkiem głowy wyciągnąć do sufitu. I takie komendy zazwyczaj ludzie szybciej łapią, nie skupiają się na poszczególnym stawie, nie budują niepotrzebnego napięcia w jednej strukturze, tylko ten ruch jest taki bardziej globalny.
Fajną komendą właśnie w takim przysiadzie będzie też coś takiego, że jeżeli jesteśmy na dole przysiadu, to teraz ja jakby daję komendę podopiecznemu, żeby spróbował jakby wyskoczyć w górę, nie? On wtedy generuje dużo siły, wie, że to powinien wykonać maksymalnie pionowo. Kolejną taką komendą, żeby zaangażować gdzieś tam mocniej mięsień czworogłowy uda, zapracować nad zgięciem w kolanie, no to żeby tak pchał kolano do przodu, jakby chciał usiąść na łydki, nie? Czyli udem usiąść na łydki.
Dokładnie.
Tylko oczywiście staramy się, żeby pięty leżały na podłodze.
Bo teraz jeżeli porównamy sobie taką komendę z czymś w stylu kolano prowadź w linii stopy, kolano zegnij, potem jak będzie wstało kolano prostuj, biodro do tyłu, napnij brzuch, utrzymaj łokcie blisko, klatka wysoko i tak dalej, głowa zadarta, to tych komend robi się już, nie wiem, 7, 8, ile tam wymieniłem, więc podopieczny po dwóch prawdopodobnie stwierdzi, Dobra, usiądę i nie wiem, co się stanie.
Dokładnie, więc ogólnie ja daję ludziom popełniać błędy, szczególnie jak się uczą, no bo z każdą serią oni będą wykonywali ten ruch lepiej. No i maksymalnie skupiam się na jednej, dwóch rzeczy, na takich błędach najbardziej rażących. Jeżeli ktoś już opanuje to, wtedy czepiam się dalej jakichś kolejnych rzeczy, które mogę dopracowywać, doszlifować, żeby ta technika na przestrzeni czasu się poprawiała.
Także im bardziej ktoś jest zaawansowany, tym bardziej wchodźmy w takie niuanse, które realnie poprawią ten performance, niż od razu zarzucić kogoś po prostu całą toną wiedzy na temat zwykłego przysiadu.
Niektóre osoby fajnie reagują na nagranie wideo. Jak ich nagramy i pokażemy, jak to wygląda, gdzie mniej więcej popełniają błąd, właśnie w przerwie, a nie w trakcie tego, jak robią, no bo w trakcie tego, jak robią, żeby oni po prostu się skupili na tym, co robią, a nie na 10 naszych komendach, nie? Tak jak mówiłem, ewentualnie jedna, dwie.
Jeżeli coś jest bardzo rażące, no to wtedy warto jednak ten przysiad przerwać i coś komuś wytłumaczyć. Natomiast jeżeli to są lekkie odchylenia od normy, to faktycznie to wideo się sprawdzi znacznie lepiej, bo ktoś zobaczy, dobra, faktycznie tu coś uciekło, tu się zgiąłem, tu coś tam. Po prostu to skoryguję.
No, jeżeli ktoś jest naprawdę oporny na jakieś tam nauczanie albo ma słabą gdzieś koordynację, kontrolę motoryczną, no to też robimy tak, że przystosowujemy środowisko do niego, czyli tak jak na przykład zrobiliśmy parę minut wcześniej, wykorzystaliśmy tak zwany box squat, żeby komuś ograniczyć zakres ruchu, nie? To samo możemy dać na przykład jakąś gumę pod kolana, która nas będzie ciągnąć do przodu, więc możemy stosować takie jakby myczki środowiskowe, które przyczynią się do poprawy tej techniki, nie? Albo tutaj dodać jakąś pauzę w połowie ruchu, pauzę na dole, zwolnić tempo wykonywania fazy ekscentrycznej, przyspieszyć fazę koncentryczną, albo zwolnić jedną i drugą fazę w celu jakby ogarnięcia, gdzie to nasze ciało w przestrzeni się znajduje, żeby ktoś poczuł odpowiednie napięcie mięśniowe.
Dokładnie. A wraz z doświadczeniem dochodzi taka umiejętność, żeby jak najszybciej dobrać do podopiecznego danego tipa, daną komendę, która po prostu ten przysiad mu poprawi. Czyli same takie na przykład dotykowe rzeczy czy inne bodźce stosuje się dosyć późno i im większe macie doświadczenie trenerskie, tym łatwiej Wam będzie po prostu kogoś nakierować, co on dokładnie ma zrobić. No i to już trochę indywidualizacja.
Dokładnie. No i też jakby każdy uczy się nieco inaczej, nie? Więc warto próbować różnych rzeczy. Też jak obserwujecie podopiecznego, no to też warto patrzeć z różnej perspektywy, no bo z przodu zobaczycie co innego, z boku zobaczycie co innego, no i z tyłu też zobaczycie co innego, jeżeli chodzi o płaszczyznę ruchu.
Przechodząc do trzeciej bardzo znanej wariacji przysiadu, czyli przysiad przedni, front.
I tutaj często się zdarza tak, że limiterem będzie mobilność właśnie stawu ramiennego, mobilność nadgarstków, tutaj właśnie elastyczność tricepsa czy mięśnia najszerszego grzbietu. I teraz pokażę Wam kilka wariantów, powiedzmy, regresji, które możecie sobie zastosować, żeby wprowadzić tego fronta, no i jakby z czasem go progresować. Czyli poprosiłbym Ciebie, Jasiu, żebyś na razie sobie zarzucił dwa ketle. Ketle będą charakteryzowały się tym, że nie wymagają takiej mobilności obręczy barkowej. I teraz jeszcze, żeby Jasiowi ułatwić to ćwiczenie, to możemy dać mu coś podpięty, żeby był w stanie mocniej kolanem zapracować do przodu, czyli sztucznie mu troszkę zwiększymy zakres w stawie skokowym. O, zobaczcie, jaki ładny, głęboki przysiad. No i początkowo mogę sobie progresować. Czasami zdarzy się tak, że właśnie ketle charakteryzują się tym, że troszkę mają większe wymagania stabilizacyjne, ponieważ mamy dwa oddzielne obiekty. <laughs> Więc czasami na przykład, jeżeli zależy nam bardziej na ćwiczeniu nóg zamiast też górnego grzbietu i tułowia, to Janek może sobie te ketle wręcz odłożyć na barki.
Tak też być może.
O, podnieść łokcie wysoko. To też się sprawdzi z hantlami na przykład. No i teraz wykonuj ten przysiad. Tak, wtedy nie będzie nam tak męczył tutaj górnego grzbietu, mięśnia czworobocznego i tak dalej. No, odłóż. Jak to już opanujemy, no to możemy sobie wykorzystać paski na sztandze. Zobaczcie, mamy tu zawiązane dwa paseczki i teraz Janka poproszę, żeby za te paski, o, nawet może złapać troszkę niżej. Tylko trzeba pamiętać, że ta sztanga będzie nam nieco latała z tymi paskami, więc też trzeba uważać. Czym niżej będzie łapał, tym w zasadzie będzie bardziej stabilny, no i będzie też się lepiej rozciągał. Więc to też jest taki wariant, który możemy zastosować. No i jeszcze trzeci taki chwyt, no to tak zwany chwyt krzyżny, nie? Czyli rękę kierujemy na przeciwny bark. Też fajne rozwiązanie. Też pozwala nam ładnie przepracować tego fronta w momencie, gdy ktoś ma problemy z mobilnością obręczy barkowej. Teraz jeszcze pokażę na hantlach. Jeżeli nie mamy dostępu do ketli, to Jasiu zrób tak samo właśnie tutaj może na talerzu. I też możemy na razie trzymać w ten sposób, w pozycji jakby front racka, czyli tak jakby miał wyciskać. Bo z tego zawsze można zrobić push pressa, jakiegoś thrustera. Zrobię Jasiu jednego thrustera z wyjściem z góry. A jak znowu nie zależy nam tutaj na obręczy barkowej, tylko bardziej na treningu mięśni nóg, to można te hantle sobie odłożyć na barki, wtedy będzie bardziej komfortowo.
Super. Jak dotrwaliście do końca, no to dziękujemy za oglądanie. Dzisiaj omówiliśmy sobie kilka progresji, regresji przysiadu, które możecie zastosować u swoich podopiecznych z różnymi ograniczeniami, na przykład mobilności czy tam koordynacji. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmików, czy chcecie, żebyśmy Wam wrzucili kilka postów krok po kroku, jak możemy progresować ten przysiad w poszczególnych wariantach ruchu.
Zapraszamy Was również na naszą grupkę szkoleniową na Instagramie, a także na szkolenie z przysiadu, które będzie 25 dokładnie u nas we Wrocławiu na Grobli.
5 maja, w sobotę o godzinie 10.
I dowiecie się tam trochę więcej takich już niuansów co do podopiecznego zarówno z generalnej populacji, jak i tych już bardziej doświadczonych, jak ten performance trochę podkręcić jeszcze.
Dokładnie. Podźwigamy też. Jak podniesiemy większe ciężary, wyjdą większe błędy, więc będziemy mogli nad tym popracować. Obiecuję dużo praktyki i dużo takich narzędzi, które będziecie mogli już od jutra, <laughs> w sensie od poniedziałku, wdrożyć do Was, do treningu Waszych podopiecznych.
Może ktoś pracuje w niedzielę?
Może.
To wtedy od jutra.
<laughs> Ale czekaj, bo szkolenie nie jest w sobotę, tylko w niedzielę.
A.
Więc w niedzielę 25 maja o godzinie 10 zapraszam serdecznie. Obiecuję, że będzie top.